Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. Gdy miał lat dwanaście, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli Jego rodzice. Przypuszczając, że jest w towarzystwie pątników, uszli dzień drogi i szukali Go wśród krewnych i znajomych. Gdy Go nie znaleźli, wrócili do Jerozolimy, szukając Go. Dopiero po trzech dniach odnaleźli Go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy Go słuchali, byli zdumieni bystrością Jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a Jego matka rzekła do Niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy Ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego Ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany. A matka jego chowała wiernie wszystkie te wspomnienia w swym sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi. Dziś święto świętej rodziny. Patrzymy na świętą rodzinę i patrzymy na nasze rodziny, czy też są święte, i modlimy się za nasze rodziny. Powierzamy Bogu wszystkie trudności naszych rodzin. Prosimy, żeby każda nasza rodzina była rodziną świętą. I patrzymy na to słowo, co nam dzisiaj mówi Pan Jezus, który... Czemu On tak postąpił? Czemu Jezus został, może był jeszcze mały, może nie rozumiał, gdzieś się zgubił. Chyba nie. Widzimy, że był bardzo inteligentny, bardzo mądry i bardzo posłuszny, o czym czytamy też na koniec, że poszedł z nimi, wrócił do Nazaretu i był im poddany, był im posłuszny. Znaczy był dzieckiem posłusznym, był dzieckiem bardzo inteligentnym, mądrym. Nauczyciele byli zadziwieni jego mądrością, bystrością jego umysłu. A zatem i także jego odpowiedź świadczy o tym, że to nie było przypadkowe, że to było specjalnie tak. Czemu Jezus tak zrobił? Albo może inaczej, czego chciał nas przez to nauczyć? Widzimy, że Jezus mówi o tym, że powinien być w tym, co należy do jego Ojca. Znaczy, jest jeszcze inna rodzina, jest jeszcze inny ojciec. Wszystkim nam, naszym rodzinom trzeba to sobie uświadomić. Jest jeszcze inny ojciec, jest jeszcze inna rodzina. Przede wszystkim jesteśmy w rodzinie Boga. Jesteśmy dziećmi Ojca Niebieskiego. To jest najważniejsza rodzina, w jakiej żyjemy.
I jeśli my będziemy dobrymi dziećmi Boga, posłusznymi dziećmi Boga, my będziemy dużo lepszymi członkami naszych rodzin. Będziemy lepszymi ojcami, matkami, mężami, żonami, dziećmi, rodzicami, jeśli będziemy posłusznymi dziećmi Boga. I czasem trzeba zostawić wszystko i wszystkich, żeby pobyć z Ojcem, pobyć z Bogiem. Czasem się wykręcamy, że nie mamy czasu na modlitwę, nie mamy czasu na mszę świętą. Czasem trzeba wszystko i wszystkich zostawić, żeby pobyć z Ojcem. Tego uczy nas Jezus. Ale jeszcze to, co warto zobaczyć, że Jezus też o czymś nam mówi, coś nam zapowiada takim wydarzeniem. Widzimy, że Jezusa szukali trzy dni. Trzy dni. A później Maryja mówi, że z bólem serca szukaliśmy Ciebie. Kiedy Jezusa jeszcze nie było trzy dni i kiedy Maryja z bólem serca te trzy dni trwała? Śmierć i zmartwychwstanie Jezusa. Jezus już zapowiada tym wydarzeniem swoją śmierć i swoje zmartwychwstanie. Jeśli tak spojrzymy na ten fragment Ewangelii, widzimy go zupełnie inaczej. To nie jakieś strasznie trudne doświadczenie, ale to zapowiedź śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa i bólu, jaki przeżywa Jego matka. I jeśli przez krzyż i zmartwychwstanie Jezusa popatrzeć na różne problemy naszych rodzin i naszego życia, będzie to wyglądało inaczej. I kiedy Maryja z Józefem weszli do świątyni, zobaczyli Jezusa, ulżyło, ulżyło. Jeśli z naszymi problemami, które nas męczą, dręczą, przychodzimy do Jezusa, wchodzimy do świątyni, spotykamy Jezusa, oddajemy Jemu to i nam może być lżej. To jest wskazówka, co nam, jak powinniśmy postępować. Kiedy nam trudno, zwłaszcza w rodzinnych problemach. Przyszli Maryja i Józef, małżonkowie, przyszła rodzina. Tam znaleźli Jezusa. Tam w świątyni stało, było im lżej. Znaleźli rozwiązanie swojego problemu, im ulżyło, im było łatwiej. Trzeba z naszymi problemami, zwłaszcza rodzinnymi, przychodzić do Jezusa, przychodzić do świątyni, przychodzić do Boga, modlić się. Wspólna modlitwa. Mąż i żona wspólnie spotkali Jezusa. Wspólnie przyszli do świątyni, Maryja i Józef. Bardzo ważna wspólna rodzinna modlitwa, wspólne uczestnictwo we mszy świętej, wspólne przyjmowanie Komunii Świętej, oddawanie Bogu tych ran, rany, które przyczyniają bliscy ludzie, są najbardziej bolesnymi ranami. Dlatego też nosimy w sobie wielki ból naszych rodzin, naszych relacji. Ból różnych rodzinnych relacji, mąż, żona, rodzice, dzieci. To są najbardziej bolesne rany serca, które rany zadane przez najbliższych. I często nosimy to w sobie, to nas bardzo boli, bardzo to przeżywamy. Przynośmy to do Jezusa. Dziś przynieśmy to Jezusowi, oddajmy to Jezusowi, te rany. A może też pomyślmy, a może ja komuś z moich bliskich też e, przyczyniam jakiś ból, też może ranię kogoś z bliskich. Może trzeba by nad sobą popracować, żeby nie ranić drugiego człowieka. Uświadommy sobie, że dla mnie czasem to jest coś mało ważne, coś tam sobie powiem, coś zażartuję, a tego drugiego człowieka bardzo to boli, bo on mnie bardzo kocha. Pomyślmy, może trzeba by przestać ranić bliskiego człowieka, dlatego że on jest bliski i jego to bardzo boli. Oddawajmy wszystkie problemy Jezusowi, oddawajmy te problemy świętej rodzinie i spójrzmy i prośmy, żeby święta rodzina pomogła nam, naszym rodzinom być też świętymi. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.